Witam Państwa w czwartek, 29 dnia marca. Dziś para euro-dolar kontynuowała rozpoczęte wczoraj spadki. W nocy tylko mieliśmy lokalne odreagowanie, po czym dzisiaj już na sesji londyńskiej, a także na początku sesji amerykańskiej cały czas spadaliśmy. Euro traciło na wartości, docierając do poziomu 1,3250. Wczoraj wspominaliśmy, iż w tym miejscu może znajdować się potencjalny zasięg dla formacji podwójnego szczytu. Ta formacja została już zrealizowana i poziom ten został właśnie dość dokładnie przetestowany. Dodatkowo mamy tutaj dolne ograniczenie kanału wzrostowego, w którym euro-dolar już od dłuższego czasu pozostaje. Linie tego kanału są bardzo ładnie respektowane i w związku z tym można tutaj również liczyć na jakieś większe odbicie, ponieważ mamy tutaj również na wykresie godzinowym formację świecową młota, bardzo wyraźna świeca, długi dolny cień, mały korpus u góry i dodatkowo te dwa wsparcia, czyli modelowy zasięg podwójnego szczytu plus jeszcze linia w kanale trendowym. Jeśli spojrzymy na wykres M30, możemy tutaj również mieć do czynienia z korektą prostą A, B, C i dodatkowo te fale są sobie równe, fala A do fali C, co przedstawia chociażby właśnie kanał trendowy i dokładny test dolnego ograniczenia tego kanału. Jeśli jeszcze przyjrzymy się temu, co dzieje się obecnie na wykresie, możemy także powoli dostrzec coś w rodzaju odwróconej formacji głowy i ramion z obecnie tworzącym się prawym ramieniem i linią szyi wyglądającą mniej więcej w ten sposób, a więc zdaje się, że pokonanie chociażby 32,90 mogło być oznaką do tego, żeby ten trend wzrostowy rozpocząć po korekcie prostej formacji odwróconej głowy i ramion. Wtedy też cel mógłby wyznaczać, chociaż mogłoby wyznaczać górne ograniczenie kanału trendowego, czyli okolice 33,30. Funt dolar także dotarł do miejsca wsparcia wynikającego także z linii trendu poprowadzonej po ostatnich minimach 1,5845. Są to poziomy wybronione przez funta i tutaj również powoli odreagowanie mogłoby się szykować, ponieważ tak jak wspomniałem, ta linia trendu jest bardzo istotna dla rynku. Wczoraj do niej się zbliżyliśmy, rynek się od niej odbił, dzisiaj się do niej zbliżyliśmy, rynek się od niej odbił, więc wydaje się, że utrzymanie ponad tą linią cały czas będzie prowadziło tutaj do powstawania lokalnego odbicia. Gorzej za to radzi sobie warszawska giełda, a po świecy szpulce wspominaliśmy, że wybicie jej maksimum bądź też minimum będzie prowadziło nas tutaj do większego ruchu trendowego. Rynek pokonał wczoraj minimum tej świecy, poziom 2322 punktów, dzięki czemu już dziś mogliśmy zobaczyć lukę bessy i rynek dość szybko znalazł się przy wsparciu wynikającym z dolnego ograniczenia kanału trendowego 2280 punktów. Jeśli rynkowi nie uda się wybronić tego poziomu, kolejny cel 2240 punktów jako dołek fali czwartej. Natomiast gdyby sytuacja miała się powtórzyć i rynek miałby obronić tę linię, to już niedługo powinniśmy zobaczyć świecę wzrostową, a wtedy też powinniśmy celować w zamknięcie luki, czyli nad poziom 2308 punktów. Giełda amerykańska, kontrakt na indeks S&P 500 także przy wsparciu wynikającym z dolnego ograniczenia formacji klina zwyżkującego. W ostatnim czasie linie te zarówno poprowadzone po szczytach, jak i po dołkach są bardzo dokładnie testowane i respektowane. Jeśli miało być tym razem inaczej, to pokonanie tej linii powinno prowadzić od razu do testu 1380 punktów, gdzie znajduje się silne wsparcie wynikające z lokalnego dołka, a także w pobliżu tego poziomu znajdował się w przeszłości opór, który także może teraz być wsparciem. Rynek złota może rysować nam tutaj bardzo ciekawą formację głowy i ramion, gdyż ten cały układ wzrostowy jest jedynie trójfalowy, czyli lewe ramię byłoby wtedy tworzone na fali A, B i głowa na fali C, po czym teraz możemy mieć pierwszą falę impulsu spadkowego z obecnie tworzącym się prawym ramieniem, więc przełamanie tych poziomów 1653 dolarów za uncję powinno otwierać nam drogę do większej przeceny. Rynek miedzi, też bardzo ciekawa struktura, już od dłuższego czasu formacja trójkąta symetrycznego. Zbliżyliśmy się do jego dolnego ograniczenia i tutaj rynek również reaguje na tę linię, delikatnie się odbijając, więc tutaj czekamy na przebicie ostatniego szczytu 8600 bądź też dołka 8250, a ruch trendowy po wybiciu z tej formacji powinien być dość spory. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.